Z tej strony Rejnboł Gerl. Witam Was w moim dzisiejszym odcineczku. Dawno nie było filmików, bo nie miałam inspiracji, ale dzisiaj będzie pierwszy filmik i to będzie piosenka, którą zaraz usłyszycie. I dzisiaj albo jutro będzie też nowy filmik i to będzie serial LPS. Tak, to będzie serial LPS, on będzie bardzo super, naprawdę. Więc trzymajcie się lepiej siedzeń, bo może was wyrzucić. Od razu ostrzegam. Więc dzisiejsza piosenka będzie o youtuberce Misia i ja, ponieważ ona kopiuje kanał Hejki Tulenki. To jest po prostu podłe moim zdaniem, dlatego ja muszę ją zdisować. I mój wokal będzie dzisiaj akompaniamentem do gitary basowej, ponieważ ja jestem doświadczoną basistką. Tutaj proszę mój bas. Ojejku, chyba muszę go nastroić. Tutaj pokręcę sobie randomowo tymi pokrętełkami. O, od razu lepiej brzmi, od razu lepiej brzmi. Struny mi latają na wszystkie strony. Tak powinno być. Jakby ktoś się nie znał, no bo ja się znam. No dobra, no to możemy zaczynać moją piosenkę. Jeszcze nie wymyśliłam tekstu, ale to wiadomo, jak w każdej mojej piosence na bieżąco się wymyśli, tak? Bo jestem królową improwizacji. Dobra. Dzisiaj opowiem wam o pewnej dziewczynie, która jest zwykłą oszustką. O tak, i ona jest oszustką, bo plagiatuje Hejkę Tulenkę. O nie, tak nie może być! O nie, nie zgodzę się na to, żeby jakaś mała Franca kopiowała moją Lenkę. Oh yeah, o tak. I ona ma taką samą rodzinę jak Hejka Tulenka, bo ma matkę i ma ojca. I ta matka torturuje jego ojca tak samo jak matka Hejki Tulenki. O tak, ja jestem wspaniałą piosenkarką, a Misia jest oszustką. Wow, wow, wow. La, la, la. La, la, la. O tak. Tra, ta, la, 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 la. O, Misia! Wyzywam cię na pojedynek wokalny, żebyś stoczyła bitwę ze mną, ponieważ ja nie pozwolę tak traktować Hejki Tulenki.
A, misia, ty Franco! O, la, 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 la. O, tak nie będzie! Okej, to była moja piosenka. Mam nadzieję, że wam się podobała. I do zobaczenia w kolejnym odcineczku, tak? A ty, misia, uważaj sobie, uważaj sobie, dziewczyno, bo ja nie pozwolę na coś takiego. No, więc do zobaczenia w kolejnym odcineczku i pa, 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 pa!